Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy firmę Good Stuff. Kojarzycie pewnie Workstuffa, a jest to tutaj taka odnoga, która ma w swojej ofercie właśnie chemię. I w tym przypadku Wheel Cleaner Alkaline, produkt zasadowy, skoncentrowany, więc możecie sobie go również rozrobić. No i co? Ja nie chcąc przedłużać, zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Cytrynowa świeżość.
Moi drodzy, powiem Wam na samym początku zapach. Tutaj z opakowania, mówię cytrusy, jakaś zielona herbata, jakaś cytryna, coś takiego, ale później jak już sobie rozrobiłem, to w trakcie pracy unosi się zapach Coca-Coli. Mój nos odbiera to jako Coca-Colę i jest to bardzo przyjemny zapach, jeżeli chodzi o wheel cleanery, szczególnie zasadowe, bo jak dobrze wiecie, pachną one bardzo średnio, przynajmniej w większości, a w tym przypadku jest inny zapach i tutaj na sam początek notujemy mały plus. Wheel Cleaner przede wszystkim jest koncentratem, nie jest to produkt gotowy do użycia i mam tutaj podaną informację, że możemy sobie go rozcieńczyć od jeden do trzech do jeden do dziesięciu. Ja na sam początek stwierdziłem, że nie będę robił tutaj przy tak zabrudzonych kołach po prostu tego lekkiego stężenia. Użyłem jeden do trzech i powiem Wam, że bezdotykowo produkt naprawdę zrobił siedemdziesiąt pięć procent roboty. Może no, nawet troszeczkę więcej, ponieważ usunął większość tych zabrudzeń, które były. Felga była podzielona na dwie części, ta, która została spryskana produktem i ta, która po prostu tym produktem spryskana nie była, żeby pokazać Wam, co potem samo ciśnienie wody zrobi na kołach. I tutaj bardzo miło zostałem zaskoczony, ponieważ produkt sobie poradził bardzo dobrze. Oczywiście w trakcie pracy, jeżeli jakieś zabrudzenia Wam zostaną, to zaleca się skorzystanie z pędzelka lub też szczotki do felg, po, po to, żeby po prostu ten brud wzruszyć, to wszystko to, co zostało, ale takie mycie wstępne zostało po prostu wykonane tym produktem, więc uważam, że jest to jak najbardziej właściwy produkt, który możecie używać. Jeżeli chodzi o bieżącą pielęgnację, to oczywiście lżejsze stężenie po to, żeby ten produkt stał się jeszcze bardziej wydajny, a mówię tutaj, jego zapach przy pracy na pewno będzie dla Was dużym, dużym atutem. Jest to produkt zasadowy, tak jak w samej nazwie macie alkaline, czyli zasada. I teraz powiem Wam, że no, niby miałby być bezpieczny do felg aluminiowych. Ja tutaj nie zauważyłem żadnych negatywnych skutków, co też warto podkreślić, produkt posiada inhibitory korozji, więc tutaj tarcze czy elementy metalowe nie będą jakby tutaj narażone tak bardzo mocno na korozję w trakcie użytkowania tego produktu. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o wheel cleaner, część praktyczna była tutaj kluczowa, cała reszta to jest tylko ściągawka i dodatkowe dane, które możecie sobie użyć na potrzeby weryfikacji samego produktu, a praktyka, tak jak mówię, jest tutaj najważniejsza. No i na tym bym chciał ten odcinek zakończyć. Pozdrawiam Petera z Workstuffa. Peter, nie gniewaj się, że nie dojechałem, ale do spotkania na pewno dojdzie, także tutaj na chwilę obecną musisz być zaspokojony tymi nagrywkami. Także ja z Wami się żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.